Cześć, z tej strony Kenneth.
I Alu.
I to jest kolejny odcinek e, Rozmów przy Pifku. Nie uwierzycie, ale nagrywamy ten odcinek tuż po nagraniu odcinka G T A pięć, więc piwko mamy już otwarte, więc nie będzie żadnego psst. E, Alu już ciągle pije tę...
Już drugą.
Już drugą whisky pije, więc e, będzie ciekawie. E, będziemy rozmawiali o tym, że źle się dzieje i, i ostrzegali nas o tym.
Jeżeli twoje dziecko nosi jaskrawe kolory, czerwony jak ogień i czarny jak piekło, to wiedz, że coś się dzieje.
Diablo trzy na konsolach.
Diabolo.
Najlepsza z możliwych wersji.
Mhm.
Przykro nam, pecetowa raso panów, ale tym razem Blizzard was, tak, robiliście za beta testerów i Blizzard was tak wyruchał, że ja się dziwię, że w pieluchach nie chodzicie.
<laughs> Robiliście za beta testerów. No. Dobra, a, taka, a prawda jest taka, że rzeczywiście wersja konsolowa Diablo wprowadza wszystkie zmiany, yy, zmiany w każdym gatunku, w, w, ka w każdym aspekcie, na który narzekali pecetowcy.
Aspekcie. Mówiłem, że będzie ciekawie.
No, dodatkowo jeszcze wersja konsolowa ma możliwość grania w kooperacji na cztery osoby. Czy na jednej konsoli, czyli gra z doświadczenia dla jednego gracza, ewentualnie sieciowego ze słuchaweczką, staje się grą imprezową.
Na jednej konsoli!
Zbieracie ekipę, siadacie wieczorem, rozstawiacie browary, pizzę i te, tego typu sprawy. Każdy z was wybiera sobie postać i robicie roleplay epicki do, do samego rana.
Do samego rana. I co najważniejsze, można grać w różnych kombinacjach, więc mogą być dwie osoby na konsoli, dwie przez sieć, jedna na konsoli, trzy przez sieć, trzy na konsoli, jedna przez sieć. Jakie kombinacje tylko chcecie. Diablo, jeśli chodzi o trzecią część, no to jest dokładnie chronologicznie. Dzieje się to wszystko po wydarzeniach z poprzednich części, które miały, wyszły na... Pierwsza część wyszła na P S X-a, później wyszły już na P C ta.
Tak. Tak, nie będziemy się w, y, zajmować fabułą, ponieważ ona tam jest bardzo mało istotna.
Ale fajna.
Okej, jest, jest tam jakaś fabuła, stara się nie wchodzić nam w drogę, gdzieś tam stoi sobie z tyłu, nóg nam nie podkłada.
Tak.
O, co jakiś czas przypomina, hej, ja też, też tu jestem.
Jestem tutaj, mam taki, mam zajebisty filmik, zobaczcie, zobaczcie. I tak później patrzymy i faktycznie filmiki są zajebiste. Zresztą, zresztą Blizzard robi zajebiste filmiki.
No. Więc, a samą rozgrywką w Diablo jest to, co wszyscy kochają, czyli hack and slash, idziemy do przodu, siekamy, idziemy do przodu, siekamy.
Mighty Quest for Epic Loot.
Tak, wysk...
Taka gra wyszła nawet.
U.
No.
Wypadają z przeciwników rzeczy, podbiegać, ja, <laughs> fajnie jest, jak się biega z kimś.
Tak, bo poczekaj, jeszcze jest jedna różnica w graniu przez sieć z kimś i w graniu z kimś na jednej konsoli. Kiedy grasz z kimś przez sieć w Diablo trójkę, Drop jest indywidualnie wyrzucany dla każdego z graczy. Czyli w momencie, kiedy ja zabiję potwora i wypadnie z niego loot i ktoś po, na drugiej stronie Polski zabije tego samego potwora, ja zbierając cały ten ekwipunek z ziemi nie zabieram mu absolutnie nic, ponieważ jemu wypadło coś zupełnie innego.
Hmm.
A na konsoli, jeżeli siedzą sobie dwie, trzy, cztery osoby, to to, co wypadnie, to kto pierwszy, ten lepszy.
Tak.
I najzabawniejsze jest, że czasem jest taki chaos, że nie widać swoich postaci. No bo to cztery osoby, no to jest masakra po prostu. I ktoś się orientuje, że myśli, że zbiera ostro te przedmioty.
A tak naprawdę odleciał postacią gdzieś na prawo.
Tak. I biegnie w ścianę, wciskając krzyżyk, żeby coś zebrać. Jaja są po prostu ten yy, wielkie, yy, śmieszne i włochate. Yy, a to nie jest problemem, ponieważ yy, można się wymieniać ekwipunkiem. I naj...
No tak, no jak mamy zgraną ekipę, to nie jest problem, ale sama radocha z tego, że ktoś zabija bossa, a temu podbiegasz i zbierasz dosłownie wszystko <laughs> i zdążysz odbiec, zanim on się w ogóle ruszy, jest naprawdę rewelacyjna.
Tak. Więc, więc to jest naprawdę świetne. Yy, nie ma w konsolowej wersji Auction House'u, który teraz też będzie usunięty z pecetowej.
I nie ma, i nie ma konieczności połączenia z internetem.
Tak.
Także chcecie grać offline? No problemo.
Tak, to oczywiście też powoduje, że mogą się pojawiać różnego rodzaju oszuści, którzy będą używali save'ów do kopiowania przedmiotów. Są różnego rodzaju triki. Blizzard wypowiadał się, jest tego świadom, wiedział, że jeżeli nie będzie weryfikowania save'ów, to takie rzeczy mogą mieć miejsce.
No ale nie ma Auction House'u, więc to też nie jest już taki wielki problem.
Tak, ale prawda jest taka, że jeżeli ktoś gra, yy, używając takich rzeczy i sprawia mu to przyjemność, to jest jego, jego własna sprawa. Jeden gracz się wypowie...
No przecież przy Diablo jeden na Playu jeden robiło się takie triki.
Tak.
Tworzyłeś dwie postacie, oddawałeś jedną postacią złoto drugiej, yy, kasowałeś tamtą postać, tworzyłeś następny raz tą postać, oddawałeś złoto i tak i dalej, i tak dalej. To jest specyfika grania niepołączonego z internetem. Jeżeli wynajdzie, wynajdziesz sobie jakieś yy, triki, to możesz je wykorzystać.
Tak, zwłaszcza, że jeżeli grasz z kimś i ktoś wie, że używasz takich rzeczy, to ten ktoś może powiedzieć, słuchaj, będziemy grali na, że tak powiem, równym poziomie, nie używaj tego wypasionego pierścienia, ściągnij go. Co za problem, ściągam go. Oczywiście to są procedury, które nie są zbyt uczciwe, ale tak jak mówię, tak długo jak nie przeszkadza to graczowi, który je wykorzystuje i innym graczom, to jest wszystko ok. Same sterowanie. Zupełnie zmienione sterowanie na konsoli genialnie wyszło.
Mhm.
Jest y, może troszkę mniej precyzyjne niż na pececie, ale y, jeśli chodzi o system konsolowy, sposób grania, jest y, no, lepsze, lepsze być nie mogło.
No ja sobie nie wyobrażam, ja nigdy nie byłem fanem Diablo, od tego zacznijmy, ale nie wyobrażam sobie, że miałbym siąść i w Diablo grać tak klik, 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 klik.
No,
Ja, ja biegnę moim barbarzyńcą, naciskam kwadrat, pod którym mam skok w środek gromady przeciwników, naciskam R dwa, którym mam młyńca toporem, a potem przyciskam krzyżyk i siekam wszystkich przeciwników i zbieram tylko co, co z nich wyleci.
Dokładnie. Sterowanie, tak jak mówię, zostało przemodelowane świetnie, sprawdza się świetnie. Dodano yy, dodge'a, czyli możliwość turlania się.
Który, który się już tak średnio sprawdza.
Yy, przydaje się na wyższych poziomach, yy, ponieważ musicie wziąć pod uwagę, że jeżeli kupicie, kupicie sobie Diablo i będziecie przechodzili tą grę po raz pierwszy, ona jest...
To na normalu to jest taki długi tutorial.
Tak, to jest bardzo... No, przy pierwszym przejściu gra jest po prostu prosta. Praktycznie trudno jest zginąć.
Zginęliśmy?
Yy, chyba raz takie drzewa nas zabiły, bo truciznę dawały.
No.
W każdym razie na początku jest trudno, później te dodge się przydają, ponieważ są przeciwnicy, którzy używają czarów obszarowych lub czarów namierzających, tak jak są takie latające na pustyni muchy, które wypluwają rządek takich malutkich toksycznych much i na wyższym poziomie trudności, jeżeli te wszystkie muszki cię trzepną, to masz sporą szansę, że umrzesz.
No tak, no i to nas koń- wykończyło. Zresztą no zaczynamy Game Plus. E, przechodzi nam całe doświadczenie i ekwipunek, ale przeciwnicy stają się jeszcze bardziej wypasieni.
Pojawiają się nowi przeciwnicy.
Tak.
Niektóre lokacje, bo zapewne wiecie, że lokacje w Diablo są w pewnych aspektach, w pewnych momentach losowo generowane. I faktycznie znajdują, przechodząc grę po raz drugi, trzeci, znajdowaliśmy nowe lokalizacje, które w, które w tych miejscach nie były wcześniej obecne.
No, albo, albo coś, coś, co było wcześniej niegrywalne, stoi przed tym teraz postać, która zaprasza do środka, bo coś tam w tej jaskini jest jakieś zło i musicie je wybić.
I to był pociąg, jeżeli słyszeliście.
A jeśli nie, to to był pociąg.
Tak. No i co jeszcze? Menu całe. Całe menu świetnie opracowane.
Ja mam zastrzeżenie do menu e, jedno. E, bardzo kiepsko rozwiązane jest to, że kupowanie czy zmienianie ekwipunku powoduje, że wszyscy inni muszą siedzieć i czekać.
Tak.
Tak, niestety ekran cały, y, cały ekran wyświetla... Y, tak.
Ekwipunek jednej postaci.
I to jest trochę do bani, bo powinno być, jeżeli dwie osoby grają, no to jedna osoba ma pół ekranu, druga osoba ma pół ekranu. Tak chyba, by, chyba było w Baldur's Gate na P S dwa.
Wiesz co, nie pamiętam, ale
Ale tak mi się wydaje, że tak właśnie było, że grając w to razem mogliśmy na bieżąco samemu sobie sprawdzać, czy tam zmieniać ekwipunek. Nie trzeba było stopować całej gry. Ale jeżeli jesteśmy przy tym, to bardzo fajnym patentem jest to, że postacie same się poruszają. O co mi chodzi? Jeżeli jedna, jeden z naszych towarzyszy mówi, a kurczę, muszę iść do łazienki, to grajcie. To nie jest tak, że jego postać będzie stała i, i ona tam...
blokowała ekran.
Tak. Ta postać zacznie za nami biec. Jeżeli wykonamy kilka kroków i, ta, i, i, yy, pad, yy, i gracz nie poruszy padem, to ta postać zaczyna biec za naszymi, za, za naszymi postaciami.
A jeżeli się gdzieś zablokuje, to wtedy po pewnym czasie jest automatycznie teleportowana.
Teleportuje się. Oczywiście ona nie będzie walczyła automatycznie, więc trzeba będzie ją osłaniać, jeżeli się zacznie jakaś, ten, jakaś walka. Ale samo to, że Ktoś może się sięgnąć po, po kawałek pizzy, czy napić się czegoś, nie musi cały czas kurczowo naciskać tego analoga, tylko może po prostu chwilę coś zrobić i, i to nie stopuje wcale gry.
Co jeszcze bardzo fajnie zrobiono? Wprowadzono coś, co my nazywamy strzałkami. A więc przy każda broń jest określona oprócz statystyk, oprócz, takimi, oprócz precyzyjnych statystyk, które możemy znaleźć w opisach każdej broni, mamy też taką ikonograficzną informację, która mówi nam, czy dana broń daje coś dla, dla naszej postaci.
Tak, już przy zbieraniu wyskakuje Wam w prawym dolnym rogu nazwa tego przedmiotu i y, jest mały mieczyk, mała tarcza i, i małe serduszko i przy nich możemy mieć albo kreseczki, że to nic nie robi, albo zielone strzałki do góry, albo czerwone strzałki w dół.
I serduszko. Czyli, że nic nie zmienia?
I od razu wiemy, że miecz, który zebraliśmy, ma trzy strzałki w dół czerwone, więc nawet nie ma sensu wchodzić do menu i, i nad nim się zastanawiać.
I go oglądać.
To jest ciekawe, bo w jednej recenzji przeczytałem, że dla kogoś to było nie do pojęcia ten system strzałek, że nieprecyzyjny.
Ale jak to może być nieprecyzyjne? Masz gościu trzy ikony. Atak, obrona, życie. I trzy ikonki. Zielone do góry znaczy, że ten przedmiot daje ci więcej ataku, obrony i życia. Czerwone w dół mniej ob- ataku, obrony, życia. Jeżeli chcesz się dowiedzieć wtedy, czy faktycznie, bo czasem mimo, że te strzałki dają w górę, to nie, nie warto zmieniać przedmiotu ze względu na tak zwane y, właściwości dodatkowe, które w Diablo są też generowane losowo. Nie?
No tak, no ale jeżeli widzisz, że są czerwone strzałki w dół, to wiesz, że to cię w ogóle nie interesuje. Jeżeli masz e, czerwone strzałki w górę, nie, odwrotnie, czerwone strzałki w dół, zielone w górę, jeżeli masz te zielone strzałki w górę, to wiesz, że to cię może zainteresować, więc wtedy mówisz wszystkim towarzyszom, hej, chwilę, ja zebrałem coś ciekawego, zerknę sobie na to.
No.
Wchodzisz, patrzysz, porównujesz i wiesz, to ma być tylko szybka informacja dla ciebie, czy jest w ogóle y, sens zaglądania do tego menu, żebyś nie musiał po każdym zbieraniu lootu tam zaglądać. I dla mnie to jest genialne rozwiązanie. W ogóle większość er pe gów powinno coś takiego mieć.
Tak. Zwłaszcza, że jeżeli y, są przedmioty, które na przykład widzisz, że są, jest dużo tych strzałek do góry y, i chcesz od razu je założyć, to w ogóle nie musisz wchodzić do menu, ponieważ y, za pomocą jednego przycisku bodajże góry y, na padzie, na krzyżaku, można prze, przełączać kilka ostatnich przedmiotów, które zostały zebrane i wyekwipować się jednym przyciskiem.
No, także nie zrozumiałem tego w tej recenzji, dlaczego ktoś się tego czepiał. Dla mnie to jest bardzo fajny system. W ogóle cały system lootu został w wersji konsolowej poprawiony.
Tak, Blizzard nazwał to Loot dwa zero, coś, o co pecetowcom chodziło od samego początku. Bo jeżeli y, jakiś czas temu na naszym facebookowym y, kanale Front Gracza y, zamieszczałem filmik pokazujący różnicę między lootem na konsoli i lootem na peceta. I wyobraźcie sobie, że osoba, która przeszła całą grę, absolutnie całą grę, y, dostała na pececie jedną legenda- jeden legendarny przedmiot oznaczony kolorem brązowym. Podczas gdy na konsoli podczas pierwszego przejścia zebraliśmy ich chyba z dziesięć.
Z dziesięć, no.
No, y, oczywiście nie wszystkie były mega przydatne, ale jednak.
A niektóre potem znaleźliśmy coś lepszego, ale jednak w takiej grze chodzi o loot. Nie oszukujmy się, my nie siekamy tych prze- przeciwników, bo, bo nam się to tak strasznie podoba, bo po pewnym czasie chodzi tylko o to, żeby znal- levelować postacią i znaleźć coraz fajniejsze przedmioty.
Tak, i to napędza tą grę.
Więc chcesz na zachętę znajdować, bo nagle rozwalasz przeciwnika i wyskakuje na planszę coś, co ma ten brązowy y, słup światła w górę i wtedy wszyscy, którzy grają, wiedzą, że trzeba w tym kierunku biec.
Słup światła taki w górę. Tak, niezależnie od tego, jaki jest przeciwnik, wtedy wszyscy rzucają walkę i biegną w kierunku właśnie tego snopa światła, który oznacza brązowy przedmiot, yy, gówniany, <laughs> legendarny, który trzeba zidentyfikować, który będzie miał prawdopodobnie statystyki lepsze niż wszystko, co do tej pory masz, chociaż nie zawsze.
Czyli, czyli legenda, legendarny przedmiot.
Yy, oczywiście to nie są jedyne przedmioty, są jeszcze wyższe, oznaczone kolorem zielonym. One sobie pochodzą z tak zwanych zestawów, setów. Yy, sety mają to do siebie, że mm, składają się z iluś elementów, czyli będzie to na przykład hełm, rękawice, klata. I chociaż pojedyncze wcale nie muszą być znacząco lepsze od twojego obecnego ekwipunku, zebranie całego zestawu powoduje dostanie masy, naprawdę masy potężnych bonusów. Co jeszcze ciekawego, gra ma wiele poziomów trudności i to nie mówię tylko o tym normalnym Inferno i tak dalej, tych oznaczonych głowami Diablo, ale oprócz tego ma jeszcze poziomy trudności jakby dodatkowe do Mistrz pięć chyba, czy Mistrz dziesięć.
Hmm?
Czyli y, można sobie spokojnie przechodzić grę ileś razy na najwyższym poziomie trudności, zmieniając dodatkowe poziomy jeszcze. Czyli są jakby jest dwu, dwuwarstwowy system y, poziomu trudności. Na każdym poziomie trudności atakuje nas więcej przeciwników, trudniejszych przeciwników, y, mamy większą szansę na zdobycie magicznych przedmiotów, dostajemy więcej kasy, a co ciekawe, po zdobyciu sześćdziesiątego poziomu, poziomy, bo to jest limit, poziomy rosną dalej i dostaje się tak zwane mm, punkty Paragon.
Punkty Paragon. Tych punktów Paragon można zebrać maksymalnie sto. Każdy, ten z punkt, każdy z tych punktów Paragon dodaje trzy procent do prawdopodobieństwa znalezienia jakichś wypasionych przedmiotów, magicznych przedmiotów.
Magicznych.
I te punkty Paragon nie są przypisane do jednej postaci, czyli generalnie jeżeli pograsz sobie barbarzyńcą, dziesięć razy go doprowadzisz do najwyższego poziomu, masz już dziesięć punktów Paragon i stwierdzasz, a teraz sobie pogram tym łowcą demonów.
Tworzysz nową postać łowca demonów i ta postać już ma na starcie dziesięć punktów Paragon.
Tak.
Trzaskasz dla niej osobno. I ta postać już ma te trzydzieści procent na znajdywanie lepszych ekwi- lepszego ekwipunku.
Tak. I oczywiście ta postać zacznie zbierać kolejne punkty Paragon dopiero kiedy dobije do sześćdziesiątego poziomu. Ale nic ci nie, nikt ci nie broni przełączyć się na barbarzyńcę i dobyć kolejnych kilka poziomów.
Dokładnie.
E, także no, wszystko jest opracowane na wielokrotną y, rozgrywalność ponowną, replayability po angielsku, czy jakoś tam. E, I na, sprawdza się świetnie. My jesteśmy, no już dwa razy spokojnie przeszliśmy tą grę.
Mhm.
E, I naprawdę za każdym razem jest coś nowego, za każdym razem, mimo że jest to ta sama fabuła, filmiki przewijamy, rozmowy przewijamy i tak świetnie się gra.
No bo dąży się do przodu, co jacy nowi przeciwnicy będą, jak potężni będą ci starzy, co wypadnie. Od, odkryłem nową zdolność, chcę ją wykorzystać, zobaczyć, co ona robi. To, to jest właśnie urok takich gier hack and slash.
Tak, y, trzeba też wspomnieć o tym, że Blizzard y, świetnie wprowadził nowe klasy postaci. Mamy więc barbarzyńcę, który był y, chyba w dwójce, z tego co pamiętam. Mamy wiedźmę, mamy, y, znaczy Witch Doctor to się nazywa chyba, czyli szaman.
Szamana.
Szamana, mamy łowcę demonów yy, i jakieś dwie jeszcze dziwne.
Czarodzieja.
Czarodzieja, tak? Czarodziej?
Mhm.
I mnicha.
I mnicha.
Mnicha, no sam gram mnichem. Yy, każda z tych postaci ma inny styl gry. Yy,
No na przykład łowca demonów bazuje na kuszach.
tak, na broni yy, dystansowej i czary, tak.
Czarodziej, no to co oczywiste, czary. Jeżeli chodzi o mnicha, no to on walczy w zwarciu, ale ma jeszcze magię wspomagającą, leczącą i jest na tyle potężny, może być równie potężny co barbarzyńca w walce, ale jednocześnie jest szybszy i mobilniejszy.
Tak. Tak. Więc wszystko zależy od tego, jaka jest główna statystyka postaci. To jest bardzo jasno, przejrzyście wyjaśnione przy wyborze postaci. I zbierając odpowiednie przedmioty, możemy procentowo rozbudowywać tą postać. I ja, będąc mnichem, mogę zadawać podobne ob- obrażenia, takie jak Alu, który ma barbarzyńcę, ponieważ główną statystyką barbarzyńcy jest siła, a w przypadku mnicha będzie to zręczność. I jeżeli ona będzie na podobnych poziomach, jeszcze z odpowiednią bronią w ręku, no to mamy ten.
Tak, tylko że ten twój mnich ma broń w ręku, a zaczyna walczyć, to chowa ją ten zapasek i, i trzaska pięściami.
Tak, to jest coś, na co z chęcią ponarzekam, bo każda postać może dzierżyć każdą broń.
No nie, nie, chyba nie, chyba nie tak.
Znaczy są, są bronie klasowe, które są pis- przypisane na przykład tylko do, do barbarzyńcy, tylko do, do szamana i tak dalej. Są takie bronie, które są jakby klasowo zastrzeżone, ale są też bronie, które wyglądają bardzo podobnie i mogą być noszone przez na przykład, ja mogę bez problemu jako mnich nosić dwuręczny miecz, tak?
Tak.
Topór, nie wiem, włócznie, kuszy nie mogę używać, nie?
No nie.
I
Ani tego szamańskiego.
taki wąż, taki jakiś gumowy czy coś.
No.
W każdym razie wielkim błędem według mnie jest brak animacji dla wykorzystania tego rodzaju broni przez każdą postać. Bo co z tego, że ja mam yy, za, zajefajny
Legendarny drewniany miecz, który tam...
gniew drzewa chyba się nazywa, czy coś takiego.
Tak, który tam delikatnie rozsiewa y, listki i wygląda wywalenie w kosmos i jest legendarny i super i ekstra.
Je, wielki jak pół mojej postaci.
Tak, kiedy zaczynamy walkę, ja biegam, siekam moim toporem, a postać Kennetha chowa rzeczywiście za plecy ten miecz i trzaska pięściami wszystkich przeciwników.
Oczywiście statystyki z tego miecza jak najbardziej przenoszą się na moje obrażenia. Tyle tylko, że to głupio wygląda.
Ale no, no, jest to, jest to trochę zabawne, no.
Bo główną bronią mnicha są tak jakby kastety, tak? Więc jeżeli on ma te kastety na rękach, no to faktycznie pięściami widać, że bije. Ale każda inna broń, każda, absolutnie każda, jest chowana yy, w momencie, kiedy zadajemy ciosy. I to wygląda po prostu śmiesznie.
No.
Bo wystarczyło nawet przenieść ten sam zestaw animacji z innej postaci yy, na każdą.
No tak, no tak, jeżeli już ruszasz, jeżeli już grasz yy, mnichem, który walczy bronią barbarzyńcy, to niech się porusza jak barbarzyńca. W sensie może się poruszać szybciej, ale niech ma te ruchy.
Zamachy i tak dalej.
No.
No to nie, wydaje mi się, że to nie jest jakoś szczególnie skomplikowane. Ym, czy warto polecić Diablo?
Yy, ja powiem tak, jeżeli masz z kim zagrać, brata, kolegę, siostrę, dziewczynę, jeżeli szukacie czegoś na długie, długie wieczory, żeby mieć radochę i bawi was taka rozgrywka, bierz śmiało.
Tak, tylko pamiętajcie, że głównym motywem napędzającym rozgrywkę w Diablo jest loot. Jeżeli lubicie gry takie jak Borderlands, yy, gdzie...
Generalnie, jeżeli graliście w hack and slashe i wiecie, o co chodzi, że najważniejsze jest ekwipunek nowy, no to to się wam spodoba.
Mhm. Jeżeli, jeżeli nie chcecie od razu wydawać yy, jakiej kwoty? Około stu siedemdziesięciu złotych?
Tak.
Około stu siedemdziesięciu złotych na nową wersję Diablo trzy, to możecie na początek kupić sobie za naprawdę niewielkie pieniądze świetnego w pewnym sensie klona, na peceta wyszedł, Torchlight. Ma niewielkie wymagania, a możecie sobie sprawdzić...
Eee, buuu, P C. Albo możecie sobie ściągnąć demo Diablo.
O, w sklepie jest, tak.
Dokładnie, demo Diablo. Eee, i będziecie mogli sprawdzić, czy wam się podoba, czy nie. Eee,
Odradzamy zakup w P S Store czy w Xbox Live Marketplace, bo są ceny po prostu z dupy wyssane.
tak, tak, no. Tak, w P S Store Diablo kosztuje dwieście trzydzieści dziewięć złotych.
W sklepie sto, sto sześćdziesiąt dziewięć, sto siedemdziesiąt.
Dia-, dia-, Diablo w sklepie nie kosztowało na start dwieście złotych. No, e, i tak, gra ma pełną polską wersję, tak samo jak, tak samo jak na pececie, przeniesiona zresztą z peceta, która jest bardzo fajna.
Pełną.
Tutaj nie mogę się, chociaż słyszałem już od kilku osób, że im się nie podobało, ale ja słyszałem gorsze.
E, polskie wersje i dla mnie to jest zero problemu, żeby sobie tego posłuchać. Naprawdę intonowane są ok te wypowiedzi. E, nie wymaga online pasów, także jeżeli kupicie używaną, to nic nie tracicie z możliwości gry przez internet.
Tak.
E,
No i trzeba pamiętać, że na razie zostało zapowiedziany jed- pierwszy dodatek na peceta, Reaper of Souls.
tak, ale prędzej czy później też trafi na konsolę, no.
Teoretycznie. Blizzard nie potwierdza, nie zaprzecza.
Ale, ale Diablo sprzedało się na konsolę na tyle dobrze, że wyjdzie na konsolę, bo dlaczego by mieli tracić możliwość zarabiania pieniędzy?
Na pewno. Dokładnie.
Blizzard...
Zwłaszcza, że, że na grze, która już pobiła pewne rekordy sprzedaży na peceta.
Tak.
A teraz...
Zwłaszcza, zwłaszcza, że nie oszukujmy się, Blizzard to nie jest niezależna firma, bo ma ten pierwszy człon, o którym rzadko kto wspomina, Activision. Więc oni sobie nie podarują, żeby zarobić pieniądze.
Buuu.
Jeżeli by odpowiednio duża baza będzie graczy konsolowych, to dodatek wyjdzie też na konsolę. I, i z przyjemnością, naprawdę. O, w, w ogóle to ja uważam, że on powinien już teraz wychodzić.
Tak, co ciekawe, gra wyjdzie też w wersji na następną generację, czyli Xbox One, PlayStation cztery i Blizzard, przynajmniej tyle wyczytałem w jednym z wywiadów, technicznie nie ma żadnych problemów, aby zaimportować postać z PlayStation trzy czy z Xbox trzysta sześćdziesiąt na Xbox One czy P S cztery.
Tak, tylko to jeszcze zależy, jak to będzie wykonane. No przy PlayStation, jeżeli ktoś będzie miał plusa, no to nie jest wielki problem, wrzucasz w chmurę save, ale zobaczymy, jak to będzie przy innych, przy, czy dla, dla innych graczy.
Tak, bo jest chmura. Mhm. Tak. W każdym razie dziękujemy Wam za ten odcinek. Polecamy Diablo dla wszystkich fanów hack and slasha. Na konsolę w zasadzie nie było zbyt dobrych hack and slashy.
No jeżeli macie specyficzną ekipę i szukacie dobrego party game, a nie ten, nie obce jest wam, nie obce są wam klimaty fantasy, bierzcie Diablo w grupie, ta gra zyskuje plus pięć oczek w górę.
Tak, tak. Z gry, tak jak <laughs> Alu powiedział, singleplayerowej stała się świetnym dosta- multi-couchem, gdzie...
Ja, ja powiem, ja powiem inaczej. I, ja nie wyobrażam sobie grania w tą grę samemu już.
Tak, może być nudna. Granie samemu potrafi być nudne ze względu na to, że y, kiedy się gra w dwie osoby, no to tak mówię, jest walka, zwłaszcza na, na jednej konsoli, jest walka o to, co wypadnie. Y, no, można sobie porozmawiać.
Radocha, wspieranie się, dopasowują się y, styl gry postaci, bo jedna robi to, druga robi to. Wspieramy się, jest w ogóle bardziej klimatycznie. Rzeczywiście, to nie jest rozmawianie z kimś przez słuchaweczkę. O, o, co tam u ciebie? A, wiesz, coś tam. Tutaj ktoś ci podbiegnie, zbierze ci twój lód, ale możesz go strzelić po, po ramieniu. Co robisz, ty głupku?
Możesz, tak. Ha, ha.
Nie jeden raz dostałeś.
A tak, przedmioty, które chciałeś. Mm, dobra, dziękujemy wam za ten odcinek, za wytrwanie. Do zobaczenia w kolejnym. Jeżeli podoba wam się nasz kanał, bzdury jakie gadamy, to zapraszamy do subskrybowania. Jeżeli możecie pomóc nam w promocji tego, co tworzymy, no to róbcie co możecie. Podsyłajcie to wszystko swoim znajomym, niech nas pokochają albo znienawidzą. Ważne, żeby o nas mówili. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Hej!